Cześć siemano, witajcie w kolejnym odcinku G T A pięć MythBusters, czyli Pogromcy Mitów. E, a jeśli mówiąc, seria, w której badamy wszelkie mity związane z G T A pięć, które, no, no, które w nim występują, no wiecie, o co chodzi. E, ogólnie no to, no to w ostatnim odcinku był mały challenge, czyli że jeżeli dobije się trzydzieści łapek w górę, no to dzisiaj zrobię dwa razy więcej mitów, czyli aż dziesięć. No i tak lekko mnie zszokowała liczba tych polubień właśnie, ponieważ jest ich teraz już prawie siedem, prawie osiemdziesiąt. Teraz macie na ekranie. Dużo, nie? No mnie to cieszy. E, w każdym bądź razie spróbujmy powtórzyć taki challenge. Jeżeli w następ-, jeżeli po tym odcinkiem będzie pięćdziesiąt, no to w następnym będzie coś ciekawego. Coś też takiego specjalnego. Nie będzie dwa razy więcej mitów, no bo zwyczajnie będę miał potem na inne odcinki. E, no i to tyle, no. Jeszcze na samym wstępie powiem tylko, że możecie wysyłać mity, bo, no bo im więcej, tym lepiej, no. Także no, zaczynamy. Pierwszy mit w dzisiejszym odcinku no to są LikeMan to dwadzieścia dwa i mówiono o tym, że sticky bomby mogą być zdetonowane po, e, kiedy będą na zderzaku podczas zderzenia. No oczywiście tym zderzakiem, nie? Także no podłożymy sobie tutaj te sticky bomby i przed nami jest budynek taki, taki betonowy, fajnie, nie? Dlatego rozpędzimy się trochę. Nie aż tak bardzo, żeby nie wylecieć i się nie zabić. Zdaje mi się, czy one jakby pikają bardziej mocno. Jak na razie, no to żadnych efektów tutaj nie ma. E, nie wiem, może mi się zdaje, że pikają tak mocniej. W każdym bądź razie, no, na razie przy zderzeniu nie wybuchły. Spróbuję może z większą prędkością. No i zobaczymy, czy coś się stanie. W ogóle dlaczego ja jestem na pierwszej, na kamerze pierwszoosobowej, nie wiem do końca, ale no tak dla efektu. Jak widzimy, nic się nie stało. Nawet przy większej prędkości, no to teraz już w ogóle spróbuję, nie wiem, na czołowe z mega jakąś prędkością. Najmoc-, najszybciej jak się da spróbuję. Pewnie się zabije, no ale czego się nie robi dla, dla mitu. No i nic, no zderzyłem się przy sporej prędkości z tirem. No i to chyba tyle, no mit jest zdecydowanie obalony.
Kolejny mit na dzisiaj nadesłał Kisiel Cichociemny. Eee, no swoją drogą bar- bardzo oryginalna nazwa. W każdym razie mówi on o tym, że Trevor może poderwać ciotkę Franklina. No, wydaje się to jeden z najbardziej absurdalnych mitów, jakie można tylko stworzyć. No niemniej jednak e, do mojego obowiązku prowadzącego ten program, no to należy to, żebym to sprawdził. Dlatego no jesteśmy przy tym starym domu Franklina. Tam jakaś muzyka gra tu w ogóle, jakby już się nic nie działo. No, sąsiedzi tam balują z tego co słychać, ale niestety... No albo istety ciotka Franklina, no, nie ma tutaj nic. Żadnej reakcji w ogóle. A w sumie z, yy, spróbuję, jed, spróbuję jeden taki, taki trik zrobić. Niewykluczone, że może ta ciotka się po prostu na nas fochnęła i nie chce nas puścić do domu, no nie wiem. Dlatego wejdziemy sobie sami. O właśnie. No ale jej tu chyba nie ma. Ona się w ogóle chyba tylko spawnuje jak gdyby, kiedy jesteśmy Franklinem. Z tego co tak zauważyłem, w ogóle ciekawe rzeczy tutaj są. Eee, no w ogóle ten, ten mit był już sprawdzony właśnie w którymś tam odcinku, nie pamiętam w którym, dlatego wiem jak się tu dostać. No to w ogóle, tu już jak czysto w ogóle. No, no nic, w każdym bądź razie mit obalony. A ja muszę się stąd jakoś wydostać. Ej, w ogóle tutaj te szyby prześwitują. Normalnie widać, lol. A z zewnątrz, a z, a z zewnątrz właśnie nie widać tutaj środka. No nic, cieka- taka ciekawostka jeszcze. Możecie się zastanawiać, co ja teraz robię w wodzie, a ja wam odpowiem, że sprawdzam mit, który nadesłał Tomek pięć dwa cztery pięć, czyli podczas kodu na śmiertelność rekiny nie są nami zainteresowane. Jak widzicie, kod na, na nieśmiertelność jest. No i, no i w sumie tak, tak rekin się mną jakoś za bardzo nie interesuje. W sumie popływam sobie razem z nim. Panie rekinku, no chodź tu pan. Chodź tu, ty głupi śmieciu. No, ścigamy się. E, łysy, ścigamy się. O, chyba go zacząłem drażnić. Dobra, no to, no to po prostu, no to po prostu odłożę pada i nie, w sumie będę obserwował go.
Eee, no to powiem krótko, gówno prawda, mit obalony. Rekiny są nami zainteresowane. Nie, nie wiem w sumie, czy, nie wiem w sumie po ilu za, zaatakowałby nas bez kodów. Może to daje tam parę sekund, nie wiem, ale w każdym bądź razie mit obalony, tak czy siak rekiny nas zjedzą. Czas na kolejny mit od LikeMento dwadzieścia dwa. Mówi on o tym, że rozbicie światła na skrzyżowaniu, na przykład strzał w czerwone, po-, spowoduje wypadki. E, to skrzyżowanie wygląda mi na takie dosyć ruchliwe, no wiadomo, przy szpitalu i tak dalej. E, no to, no to spróbujmy. Rozbijemy sobie na początek i... E, dobra, to czerwone rozbijmy. Co się stanie? No, jest chaos, jednak kierowcy ciągle zachowują zimną krew, no i się nie rozbijają, jakimś cudem. A to rozwalmy jeszcze jedno może. A to w sumie może wszystkie tak rozwalmy. Kurde, nie trafiłem, jak to się mogło stać. Dobra, mam w sumie lepszy pomysł. Pójdźmy, pójdźmy od razu z dużym kalibrem. Co się będziemy oszczędzać. Jak to nie spowoduje wypadków, no to, ża-, no to chyba żadne rozwalenie światła nie spowoduje. No i tak średnio te wypadki widać, szczerze mówiąc. Jak na razie tylko policję na korku ma, na karku mam. No a żadnych wypadków nie ma. Z tego co widzę.
Okej, to
Skrzyżowanie wydaje się całkiem dobre do, do tego eksperymentu. No i sprawdźmy. No cóż, dalej zero wypadków. O dziwo. Więcej wypadków zdarzy się na normalnych polskich drogach. Eee, I to nie kiedy nie działa sygnalizacja. Co w sumie jest przerażające trochę. No ale, ale to taki szczegół. No cóż, chaos jest. Troszkę mało aut to jest, no przydałoby się więcej, nie powiem. Dobra, zrobimy totalną demolkę, jeszcze to, jeszcze to światło zostało. No już mnie znowu policja goni, jak fajnie. O, tu już się prawie zderzyli. Czy tutaj doszło do jakiejś stłuczki może albo coś? Nie, po prostu ktoś opuścił e, pojazd naziemny. Hmm.
No cóż, no mit nie wygląda za dobrze niestety. A może jak po prostu pogrożę bazuką albo coś, no nie wiem. To są chyba jeszcze jakieś. Nie wiem, czy to jest słup tylko, czy są światła jakieś. Zniszczmy wszystko. Eee, ło! Co to było? No nic, e, powiem szczerze, że tutaj mam dylemat co do tego mitu, niczym Izak na Overwatchu. E, myślę, że mit można uznać za prawdopodobny, ponieważ chaos jest i powiem szczerze, nie nagrywam, nie, nie, ten odcinek nagrywam już drugi raz. I za pierwszym razem nawet udało się tam spowodować jakiś wypadek, nie był to co prawda wypadek taki, że o, kraksa, czołowe zderzenie i tak dalej. Pewnie teraz macie wideo z tego. Eee, były tam po prostu rysy na samochodzie, z tego co pamiętam, co mogło wskazywać na, na jakąś stłuczkę, no. W każdym razie myślę, że jest to możliwe, tylko że musiałoby być zdecydowanie więcej aut i... Eee, no i tyle, no mit jest prawdopodobny. Przy jakimś szczęściu na pewno myślę, że wypadek jest możliwy. Czas na... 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 Nie będę mówił w sumie kolejny, nie wiem, który to już jest. No dobra, czas na kolejny mit w dzisiejszym odcinku. E, nadesłany przez... Chwila, bo się pogubiłem na liście. E, to nie ten mit, to nie ten mit. Lol. O, znalazłem. E, mit nadesłany przez Tasiolo. Jeżeli będziemy na wysokim budynku Maze Bank, to zobaczymy na dole lampy jadących aut, a gdy przybliżymy się do nich snajper, e, a gdy przybliżymy się do nich snajperką, to auta znikną. No chodzi o to, że no wiecie, o co chodzi. Nie? Widzicie, stąd widać światła samochodów. Tutaj macie jakieś zbliżenie takie na autostradę. I zobaczymy, czy znikną. No, gdy przybliżymy snajperką, coś w tym jest. Patrzcie, że te czerwone jakby światełka, na które teraz celuję, one znikają. No, ciekawe, ciekawe, nie powiem. Auta się jakby nie spawnują. Wiadomo, że to jest na pewno jakiś bug zwyczajny. Niemniej jednak mit to mit, no i ja to muszę sprawdzić. I z tego co widzę, to tylko czerwone światełka się tak, tak, to tylko czerwone światełka znikają. Patrzcie, pusta droga. A tutaj ile, a tutaj ile normalnie samochodów jeździ niby, o. No cóż, producenci się jak widać nie postarali wystarczająco. E, no i w każdym bądź razie mit jest potwierdzony.
Dopiero co byliśmy na górze, a już jesteśmy na dole, no i jaka magia. Magia po prostu Buzzarda i magia Sony Vegasa. E, w każdym bądź razie teraz sprawdzimy sobie mit nadesłany przez LikeMento dwadzieścia dwa. W nocy pod dowolnym mostem widać światła przejeżdżających aut. E, no i zobaczmy. No dobra, wlecę jeszcze bardziej pod most, żeby nie było, że nie byłem pod mostem. Bardziej pod mostem się już być nie da. W sumie nawet wysiądę, żeby nie było, że to jest jakaś magia Buzzarda, że potem nie widać. No, ja tu żadnych świateł nie widzę, a częstotliwość ruchu na tym moście jest dosyć spora. Nawet zresztą słychać. No... Mi, nie wygląda to za ciekawie dla mitów w każdym bądź razie. E, spróbuję jeszcze jakiś inny most znaleźć. Może ten, może nie wiem, ten nie działa albo co. No jeżeli pod tym mostem nie będzie żadnych świateł, no to... No to już nie ma w ogóle. O, o, o. Tu chyba jest jakiś progres. Ogólnie przeleciałem jeszcze pod kilkoma mostami i tam nie było nic widać. No i zwyczajnie tego, no i zwyczajnie to wyciąłem. Ale tutaj widzę, że może coś w tym jest. Wyląduję sobie tak na spokojnie, żeby pooglądać. No tutaj są jakieś dziwne światła, jednak one się układają trochę w taką szachownicę jakby. No nie wiem, jakby... Nie szachownicę, może jakąś taką kratkę. Jednak nie są to światła przejeżdżających samochodów, bo gdyby takie były, no to by się poruszały zwyczajnie. Aha, to są chyba światła latarni. Prawdopodobnie, czy tak? One też się układają w taką kratkę. Tak, to są światła latarni. No więc kolejny mit jest obalony w dzisiejszym odcinku. O, w, e, chyba w żadnym odcinku MythBustera nie było tylu mitów obalonych, co w, nie wiem, w połowie tego. No, ciekawe. Dobra, następny micik w dzisiejszym odcinku nadesłał LikeMento dwadzieścia dwa, e, wierny podsyłacz mitów. Mówiono o tym, że gdy na pojeździe znajdują się styki bomby, mechanik się przestraszy i nie będzie chciał go naprawić. Dlatego najpierw obijmy to auto tak, żeby mechanik, żeby w ogóle chcieć je naprawić.
No, dobra. Ujdzie trzy na dziesięć. Mam jeszcze na szczęście jakieś sticky bomby. No, jedna powinna wystarczyć. O, tak na silniczku, tak na silniku. Albo na masce, której już nie ma. No, no taki zwykły bug w G T A. Dobra, no i zobaczmy, co się stanie. Dzień dobry, ja chciałem auto naprawić. Ej, ziomuś. Ziomuś, nie chowaj się tak, napraw mi to auto. Co za... Dobra, e, czyli widocznie mit jest potwierdzony, ponieważ no... Normalnie mechanik by naprawił to auto. Wiadomo, ale ze sticky bombą, ze sticky bombem, bombą. No z bombą samoprzylepną już nie chcę. Nie mam pojęcia, co się właśnie stało. Eee, no ale w każdym bądź razie przejdźmy do kolejnego mitu, który nadesłał Tasiolo. Gdy Franklin mówi się z Trevorem lub Michaelem i przy spotkaniu się odmówi spotkania, to gdy po odmówionym spotkaniu będziemy szli za Trevorem lub Michaelem, on będzie się bulwersował, aż w końcu nas uderzy i zginiemy. No czyli nas zabije po prostu. Aha. O, to fajnie, akurat się nam natrafiło. Przysięgam, że ja nic wcześniej tutaj nie, nie ustawiałem. Po prostu sobie zmieniłem postać na Franklina. No ciekawy zbieg okoliczności. No dobra, odmówiliśmy w każdym bądź razie. Siema, Michael. Dobra, no to ja sobie ciebie trochę poszpieguję, wiesz. Pójdę za tobą. Chodź no. No ej. Michael, nie... Michael! Michael! Chodź tu. No dobra, jednak musiałem zadzwonić do Trevora na spotkanie. Eee, tylko teraz jak je odmówić? Hmm. Tylko teraz jak odmówić to spotkanie? No, to jest właśnie problem. Nie wiem jakoś, jak to zrobić. No, co teraz zrobisz, Trevor? Co teraz zrobisz? No ej, gdzie ty idziesz, no? Ale mi przywalił, no. Tak, zgon na miejscu, ale, ale ma dziwną minę Franklin. No i w każdym bądź razie mit potwierdzony.
Czas na kolejny mit w dzisiejszym odcinku, nadesłany przez LikeMan to dwadzieścia dwa. No, kto, no, czy kogoś to dziwi w ogóle, że tylko on nadsyła mity? No i Tasiolo teraz. Nie wiem, no może się dołączyć do tego zaszczytnego grona, e, wysyłając właśnie mity. W każdym bądź razie mit mówi o tym, że możemy się upić na śmierć. No i, no i Michael wlewa w siebie te whisky. No i, no i chyba wam to przewinę, bo to jest strasznie nudne. A i zatkał butelkę, no. Eee, ciekawe. Patrzcie, jak on chodzi. No, z tego co widzę, to nie można się upić na śmierć. Ale patrzcie, jak on wygląda. O, ja cię. No cóż, em, czyli tak, na trybie fabularnym upicie się na, upicie się na śmierć jest niemożliwe. No chyba, że wpadniemy pod samochód, no i... No i nas zabije, ale to wtedy jakoś można podpiąć. Wtedy można by to w sumie podpiąć pod to, że byliśmy pijani, ale... Ale nie, no na fabularce to jest mit obalony. Sprawdźmy jeszcze w trybie online. Okej, a więc sprawdźmy, czy na G T A Online można się upić na śmierć. Jak wiadomo, na, na single playerze jest to niemożliwe jednak. Jednak zobaczymy, czy na G T A Online jest to możliwe. No i się... O dobra, już myślałem, że się postać ścięła. W ogóle bardzo fajny więzienny strój. No to jest taki... Może się to uznać jako taki leciutki spoiler do... do Fun Moments, które nie wiem kiedy będą, ale... Ale będą.
What I'm saying is your diamonds don't impress me, boy. Maybe it's your smile, but something about you does it for me.
No i co się właśnie stało? Nasza postać tak jakby zemdlała, zrobił się ciemny ekran. Jednak czy, czy coś się stanie ciekawszego? E, no i stało się coś ciekawego, mianowicie jesteśmy przed szpitalem. Przed dokładnie Mount Zonah Medical Center. E, I teraz mamy, mamy zagwozdkę.
Ponieważ mm, niby, niby nasza postać zemdlała, tak? Niby się tak bardzo upiła, że zemdlała, zrobił się ciemny obraz, no i budzimy się w szpitalu. Tutaj może być wiele scenariuszy, e, na przykład, nie wiem, mogliśmy tak mocno walnąć w podłogę, że sąsiedzi przyszli, zadzwonili po pogotowie i nas odwiozło. I na przykład nas uratowało, no nie wiem. E, to jest taka mało prawdopodobna wersja, znając G T A. E, ogólnie na fabule, no to jeżeli zginiemy, odradzamy się przy szpitalu, czyli to by wskazywało na to, że nasza postać umarła i się tutaj odrodziła. E, na pewno nie doszło do tego, że po prostu nasza postać zemdlała, ucięła sobie drzemkę i się obudziła w apartamencie, no bo zwyczajnie jesteśmy w szpitalu. E, także myślę, że tutaj jest całkiem prawdopodobne, że można to uznać za zgon naszej postaci. I, i myślę, że nie ma jakichś wystarczających dowodów ani na wersję, że nie umarła, ani na wersję, że umarła, dlatego pozostawmy mit potwierdz-, e, kurde, co ja mówię? Mit prawdopodobny. Ostatni mit na dzisiaj nadesłał Like Man to dwadzieścia dwa i mówi on o tym, że palenie papierosów w G T A Online zabiera zdrowie. A, chwileczkę, gdzie to było? Aha, nie akcesoria, przekąski. Papierosy. Swoją drogą ciekawe, że papierosy są w ciekawostka, e, w przekąskach. Jakby nie było, no tego się nie je i... No i chyba nam trochę było tego życia, no nie? Było pełne w sumie. Tak, tak. E, ewidentnie tutaj trochę życia ubywa. Oczywiście nie jest to jakaś bardzo znacząca różnica przy paleniu jednego czy nawet dziesięciu papierosków tej naszej postaci. Niemniej jednak, no, widocznie tutaj ubywa już życia. Po ki-, no, po kilku już papierosach wypalonych przez naszą postać to życie jest widocznie mniejsze. Robi się nawet taki, taki czarny ekran. W sensie mapka jest taka trochę czerwona. No i, no i w sumie to chyba tyle. No, mit jest potwierdzony. Tymczasem jakaś postać, jakiś, jakiś tutaj random mi przyjechał. No, no, no co chwila, no. Panie, na odcinek chcesz się dostać? Haha, jestem taki zły. Okej, dzięki za oglądanie tego odcinka, żeby nie kończyć go jak zwykle jakąś tam, nie wiem, jazdą po mieście czy czymś, no to, no to sobie popływamy o zachodzie słońca.
Co prawda, no, zanurkujemy, to i tak tego słońca nie będzie widać, no ale, ale to taki szczegół. Kto by się tego czepiał. E, w każdym razie, dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, no to możecie udostępnić przede wszystkim na jakimś Facebooku, na, na YouTubie, nie wiem, na Twitterze, gdziekolwiek. E, no, żeby mój kanał się rozprzes-, rozprzestrzeniał, żeby te filmy się starwa-, stawały coraz popularniejsze. I dlatego też możecie zostawić łapkę w górę, bo jeżeli będzie dużo łapek, to nie dość, że film będzie popularniejszy, jakoś tam promowany bardziej przez YouTube, no to jeszcze w dodatku, e, jak dobijecie pięćdziesiąt, to w następnym odcinku będzie coś ciekawego, specjalnego. Już mam nawet pomysł co, ale nie będę wam mówił. E, no i zapraszam także na Facebooka, gdzie, e, gdzie możecie wysyłać zarówno mity, możecie też je pisać w komentarzu, ale na Facebooku też jest spoko. E, no i możecie ogólnie tam widzieć różne moje przemyślenia, czasem tam wstawiam jakąś fajną piosenkę, czasem, czasem pytam się was o rany, na przykład na o jakieś teksty na podryw albo coś takiego. Możecie się wykazać, no i... No i, no i w sumie no to tyle chyba, nie? Możecie zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, no i... No i ja już wypływam, bo mi postać zdycha, no także nara.